Witam Was serdecznie na moim profilu. Dzisiaj co nieco o najnowszej gierce, mianowicie World of Sim. World of Sim gra troszeczkę przypomina Robloxa. Na początek tworzymy sobie postać. Tutaj pierwszy minus, nie możemy nadać jej nazwy, musimy ją po prostu wybrać z już oferowanych. Kiedy już stworzymy swoją postać, wybieramy grę, świat, w którym chcemy sobie pograć. Możemy to pograć w arcade, możemy pograć sobie wspólnie z innymi graczami, możemy pograć solo. Są takie gry jak polowanie na ninja, czy zabawa w policjantów i złodziei. Możemy zająć się budową świata wróżkowego, który polega na tym, że zbieramy odpowiednie materiały i wykorzystujemy je do budowy lub po prostu budowę zrujnowanej wioski. Niestety, jak dla mnie gierka bardzo szybko zaczęła mnie nudzić. Moja ocena dwa na dziesięć, choć może fanom Robloxa przypadnie do gustu.